Cześć, z tej strony Marta Gąsiorowska i
Krystian Dubliński.
słuchajcie, przygotowaliśmy dla Was trening w parze. Nie będzie to trening obok siebie, to będzie to trening, gdzie będziemy wykorzystywać ciężar naszego partnera jako nasze obciążenie. Ale zanim zobaczycie wszystkie ćwiczenia, które dla Was przygotowaliśmy, zaczniemy sobie od rozgrzewki. Dobra, zaczynamy od truchtu w miejscu. Luźno, luźno, ramiona pracują. Dobrze, i krążenia ramion w przód. Obszerne ruchy. I to samo w tył. Dobrze, nadgarstki.
Cały czas w truchcie.
No dobra, ramiona do boku i w górę. Hop, góra. Wysoko wyciągnij. Hop, hop, góra. I przechodzimy do pajaca. Hop, hop, hop. Jeszcze, jeszcze, jeszcze chwila. Dobrze, luz bieg. Dobrze, i skip A, wysoko kolana, ramiona pracują. I skip C, pięty o pośladki. No dobrze. Słuchajcie, stajemy w rozkroku, ramiona do boku i skręcamy. Skręty tułowia, popatrz za siebie. Całym tułowiem się skręcamy, stopy przylegają do podłogi i jedziemy. Dobrze, powoli schodzimy w dół, dołączamy pracę na nogach, przenosimy ciężar ciała z nogi na nogę. Mocny brzuch, proste plecy, biodra wysuń w tył. Dobrze, i ramiona zostają z przodu, sam dół, same nogi. Jeszcze, jeszcze. Świetnie, zatrzymaj w dole, połóż ręce na podłogę, jedna ręka góra, skręt i druga. I otwórz, otwórz. Góra, góra. Też popatrz za ręką. Cztery, trzy, dwa. Ostatni. Ok, nogi na szerokość bioder i podłoga, sufit. Jesteś? Gdzie jesteś?
Jestem, czekam na górze.
<laughs> Ja czekam na dole.
<laughs>
Hop, góra. Hop, góra. Wyciągnij ramiona w górę. I jeszcze cztery. Góra.
I jeszcze dwa. <laughs> Okej, dobrze, słuchajcie. Połóżcie ręce na biodra i krążenia bioder w jedną stronę. Dobrze, w drugą. Hop.
Mamy to.
Jeszcze nie, bo jeszcze stawy skokowe.
Jakiś, jakiś większy zakres masz. Muszę nadążyć.
Dobra, to zatrzymujemy.
Okej.
Stawiamy stopę na palce i krążenia w jedną stronę. Dobrze, ta sama noga w drugą. Dobrze, druga noga. Najpierw w jedną i druga. No dobra, słuchajcie, mamy rozgrzewkę.
Super. Brawo dla ciebie, brawo dla nas. Lecimy z pierwszym ćwiczeniem.
Eee, tak, słuchajcie, czterdzieści sekund czas pracy i piętnaście sekund przerwy pomiędzy ćwiczeniami.
Tak jest.
Co robimy, Krystian?
Przeskoki, wykroki. Z rękoma.
Dobra. Tak.
Piemy się na krzyż.
Stawiamy się na krzyż. Dobra. Zacznijcie od prawej nogi z przodu, wtedy się nie zderzycie kolanami. I teraz wykrok. I cztery, trzy, dwa, jeden. Przeskoki. Hop. Druga. Mocna praca na nogach, mocny brzuch, proste plecy. Biodrami, kolanem schodzimy do podłogi.
Nie wbijać gwoździ kolanami, delikatnie, żeby sąsiedzi z dołu nie pukali.
Tak. Kurczę, tak jest ciężej.
Ale śmiesznie. <laughs> Jeszcze lecimy. Uwaga, żeby się nie pomylić. Może być bolesne.
<laughs> Osiem, trzy, dwa, ostatni. A, dobra, słuchajcie. Jedna osoba robi podpór na przedramionach, czyli teraz Krystian, a ja będę skakała. Słuchajcie.
Starczy?
Odpoczywamy. Przygotujcie się do pozycji. Łokcie pod barkami, jedna linia ciała, mocny brzuch i trzymamy. Dawaj. Trzymaj. A ja skaczę. Hop. I hop. I hop. Druga. Hop. I połowa. Przeskakujemy. Jeszcze osiem.
Ostatni raz. Mam. Słuchajcie, czas na brzuch.
To jest naprawdę kwestia zaufania do drugiej osoby.
Dobrze. Chodź.
E, brzuszki. Sit-upy zaczepione.
Zaczepiamy stopy o nasze pośladki. Dobra. Leżenie tyłem, ramiona za głowę. I wchodzimy wysoko, zbijamy piątkę. Gotowy?
Trzy, cztery.
Góra.
Nie przyspieszaj.
Aj.
Ja wszystko czuję.
No chciałabym cię trochę pogonić, no.
Okej, czyli ja jestem balastem, tak?
Nie. Jesteś moim partnerem. Jeszcze pięć. No tak, mocniej. Trzy, dwa, jeden. Okej, dobrze. Słuchajcie, teraz ja trzymam podpór na wyprostowanych rękach. A ty, Krystian, co będziesz robił?
Będę robił wyciskanie w klęku. Zobaczycie, jak to śmiesznie wygląda, ale naprawdę barki, wszystko jest. Wszystko pracuje. W momencie wyciskania podnosimy tyłek do góry. Trzy, cztery.
Słuchajcie, ja natomiast spinam mocno brzuch, trzymam ręce pod moimi barkami, staram się utrzymać jedną linię ciała i sobie po prostu wiszę w tej pozycji.
Jeszcze chwila.
Osiem.
Wysoko wyciskacie. Poślad napinacie na górze. I jeszcze, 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 Marta, dawaj. Jeszcze trzy powtórzenia. Jeden, dwa i trzy.
Dobra.
Bezpiecznie schodzimy. A, bez kitu.
Słuchajcie, ostatnie ćwiczenie. My to nazwaliśmy bieg lustro. Ech.
Podeszwy. Przetrzeć troszeczkę, żeby się nie ślizgać.
Dobra, będzie dobrze. Słuchajcie, Krystian i ja przygotowujemy się do pozycji niskiej. Ja gonię Krystiana. Dawaj.
Trzy.
Dwa, jeden.
Chcecie zgubić partnera. <laughs> Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Trzy, dwa i jeden, luz.
Piąteczka.
Słuchajcie, chwilę odpoczynku, jedziemy jeszcze raz.
To jest piątek.
Chwilka, chwilka.
To ostatnie ćwiczenie naprawdę jest killer.
No dobra, słuchajcie, jesteśmy gotowi. Jedziemy, przeskoki wykroczne.
Zaskoczy buzi.
Dawaj. Prawa z przodu, słuchajcie. Trzy, dwa, jeden, jedziemy. Jeszcze, jeszcze. Cztery, trzy, dwa, ostatni.
Jest!
Dobrze. Teraz ja robię podpór.
A ja przeskakuję.
Jeszcze nie wiesz, Krystian, o tym, że po tym ćwiczeniu jest bardzo ciężko skakać.
Jeszcze mamy... Jeszcze mamy pięć sekund. Nie wiem, zaraz się dowiem.
Trzy. Ja już wiem. Dwa, jeden. Jedziesz.
Lecimy. Niżej tyłek.
Dobra, ja trzymam mocny brzuch. Jedną linię ciała.
Wysoko kolana.
Jeszcze dziesięć sekund.
Skaczemy.
Trzy, dwa, jeden. Dobrze.
Mamy to.
Ja odpoczęłam, a ty?
Masz rację, jest ciężko.
Dobra, jedziemy brzuch. Przodem do siebie. Zaczepiamy stopy, wsadzamy sobie pod pośladki. Trzy, dwa, jeden. Hop. Góra. Góra. Góra, wydech.
<laughs> Nie mam siły gadać.
I ja mam.
Marta się maskuje pod make-upem.
Słuchaj, Krystian, no nikt ci nie bronił. <laughs>
Pomalować się?
Tak.
Może w kolejnym odcinku.
trzynaście jeszcze sekund. Góra. Pięć. Trzy, dwa, jeden.
Pa!
No dobrze. Podpór i wyciskanie. Teraz ja wyciskam, słuchajcie, przechodzę do klęku.
Dobrze.
Okej. Ustawienie pozycji to jest...
Siadam na piętach. Dobra. Chwytam. Jedną nogę Kacpra. Mam. Drugą. Mam. No dobra. Trzy, dwa, jeden. Góra. Góra. Wchodzę, dopinam pośladki, wyciskam góra i w górze wydech.
Dawaj, dawaj.
Jeszcze dziesięć. Góra. Ostatni.
Gdzie?
Góra.
Uff.
No dobrze. I słuchajcie, tylko, tylko bieg nam został.
Ja się tylko opierałem, ale odcinka.
Teraz Krystian naśladuje mnie. Chwilka odpoczynku. Trzy,
Zobaczymy. <laughs> Da.
trzy, dwa, jeden, jedziemy.
Aaaa!
Dwa. A gdzie, gdzie?
Kto, kto kogo goni? Hello!
No.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dziesięć.
Jeszcze, jeszcze. O ty cwaniaku.
Trzy, dwa, jeden. Dobrze, słuchajcie, to było ostatnie ćwiczenie.
Ostatnie?
Tak.
Nie, piąteczka.
Jeszcze rozciąganie, Krystian. Dawaj.
Okej. Odetchnijmy. Podzielmy się matą. Siadamy sobie przodem do widzów. Ty lewa noga z przodu, ja prawa. Zawijamy i przechylamy na prawą nogę. Palce do góry, kolano prosto. I oddychamy. Easy.
Easy.
Spoko. Może jeszcze jeden zrobimy?
Dobra.
Jeszcze jedną rundę.
Tak.
<laughs> Trzymamy jeszcze chwilę. Oddychamy, staramy się płynnie. Jeszcze chwilkę. Trzymamy, trzymamy. Ok. Zmiana. Druga noga. Palce do góry. Można nawet się złapać za stopę. Ja tu chciałem przyświrować. Złapię za palce, a Marta za piętę. Każdy w miarę swoich możliwości. I trzymamy.
Oddychamy, oddychamy. Wyciszamy się. Myślę, że trening był naprawdę fajny, bez nudy.
Ja też tak myślę.
Też tak myślisz? Dobrze. Przynajmniej się zgadzamy. Okej, dobra. Co teraz? Co teraz? Podeszwy razem. Trochę się odsuniemy. Zróbmy sobie miejsce. Tak. Złapmy sobie za piszczele i łokciami rozpychamy kolana. Klatka do przodu i trzymamy. Po tych wszystkich przeskokach rozciągnijmy te nogi. Jeszcze chwilę trzymamy. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Okej, dobra. Dobra. Poślady. Poślady, Marta, dobra? Kładziemy się na plecach. Zmieścimy się, zmieścimy. Tak, możemy tak troszkę po ukosie. Prawa noga na lewą. Lewa do góry. Łapiemy od spodu. Ciągniemy na siebie i kładziemy się. Ah. Już sobie planujemy w głowie, co będziemy robić później.
Ja trening, a ty?
O tak, ja myślałem bardziej w stronę jakąś kulinarną.
Nie. <laughs>
Zmieniamy nogi. O, i trzymamy. Rozciągamy. Fajnie się tak ruszyć po siedzeniu i oglądaniu T V. Troszeczkę sportu.
Dokładnie, dokładnie, ma rację.
Trzymamy jeszcze, rozciągamy. Powinniśmy czuć rozciąganie lewego pośladka. Jeszcze chwilę, zmieniamy pozycję, rozciągniemy sobie przód, ud, ud, uda. Okej. Dobra. I teraz tak. Lewa noga do przodu, w wykroczku. Tak, troszeczkę dalej, troszeczkę szerzej. Prawa ręka, łapiemy prawą stopę i lewą ręką możemy rozpychać kolano do boku. Pamiętajcie, dociągacie stopę do poślada, poślad dopinacie. Wtedy czuć to rozciągnięcie. Klata do przodu. Uhuhu, ale tu wieje. Trzymamy. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. I zaraz sobie zmienimy na drugą nogę.
Ok. Druga strona. I trzymamy. Tak, my zrobiliśmy dwie rundy, tak?
Dwie, tak.
Zrobiliśmy dwie rundy. E, owszem, możecie sobie zrobić trzy. Jak najbardziej możecie sobie zrobić ćwiczenia po sześćdziesiąt sekund. Dlaczego nie? Jeżeli chcecie, żeby trening był jeszcze bardziej intensywny, jak najbardziej. Nie zapomnijcie tylko o dobrej rozgrzewce i dobrym rozciąganiu, bo to jest e, naprawdę połowa treningu. Głośniej, bo nikt nie słyszał.
Zgadzam się.
<laughs> Dobra. Wracamy teraz na kolana, siadamy na piętach, wyciągamy się do przodu. Do dołu, do dołu, do dołu. Ręka na ręku, rozpłaszczamy się i oddychamy głęboko. Jeszcze chwilka. I zostanie nam ostatnie rozciąganie. Dobra, Marta. Idziemy do przodu, do przodu, do przodu. Zostajemy na kolanach. Klatka mocno do góry, stopy możecie opuścić i do góry się wyciągamy, rozciągamy brzuch. Taką fokę. Tak się to nazywa. Trzymamy, trzymamy jeszcze chwilę. Dobra, dobra, starczy. Już starczy. Trening w parze, naprawdę fajnie mieć e, z kim poćwiczyć. Zupełnie coś innego niż trening samemu. E, Krystian Dubliński, dziękujemy za uwagę i do zobaczenia.
Marta Gąsiorowska. Piątka. Hej.